Witam was wszyscy, bardzo, bardzo was witam na nowym filmie na kanale, który myślę, że nie będzie interesował zbyt wiele osób, zdaję sobie z tego sprawę, aczkolwiek dla osób, które będzie on interesował, będzie mega przydatny, ponieważ opowiemy sobie o tym, jak zamrozić pieniądze na rynku Steam. Jak to zrobić najlepiej w taki sposób, żeby mniej więcej cały czas tych pieniędzy było tyle samo. I ktoś, kto nie jest odbiorcą tego filmu, zapyta, co, ale po co zamrażać, skoro można zrobić więcej? No, ogólnie to zamrożenie pieniędzy na Steamie polega na tym, żeby kupić coś, co ma jak najmniejszą szansę na to, żeby poleciało w dół i to, czy to poleci do góry, czy zostanie w miejscu, nas nie interesuje. O to właśnie chodzi w zamrażaniu pieniędzy. Dużo osób, które po prostu mają max balansu na Steamie, czyli tam 7500 albo 7600, no muszą podejmować takie decyzje, no żeby po prostu zamrozić te przedmioty. No i ja przychodzę, znaczy te pieniądze, i ja przychodzę z propozycją, jak to zrobić. Ogólnie, jeżeli chodzi o to, co najlepiej zamraża pieniądze, to są skiny po pierwsze stare, które mało się wahają w cenie. I jednym z nich jest właśnie tutaj na obrazku pokazany Dead by Kitty. Ponieważ jest on bardzo, bardzo starym skinem, ma już bardzo dużo lat i jak możecie zauważyć, ogólnie już swoją górkę miał rok temu, no i teraz jest na takich tendencjach znowu stagnacyjnych w porównaniu do tych okresów. Wiadomo, najprawdopodobniej teraz wszystko gdzieś tam może spaść, więc nie powiedziałbym, żeby to było jakieś rozwiązanie na to, żeby przetrzymać ten niż, no bo nie sądzę, aby tak mogło być. Aczkolwiek wydaje mi się, że gdzieś tego typu skiny po prostu najmniej na tych momentach cierpią i możemy sobie zobaczyć nawet ten wrzesień, gdzie pomimo, że były rekordowe spadki po nim, to i tak sam wrzesień nie wpłynął na to. A nie, to ten wrzesień. Przepraszam, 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 przepraszam. To ten wrzesień, o. Ten wrzesień i tak nie wpłynął na to, żeby gdzieś ta cena jakoś bardzo mocno spadła poniżej tego poziomu stałego. Także to jest jedno z rozwiązań. Chciałbym sobie jeszcze zobaczyć Dead by Kitty, ale w formie Factory New, tylko bez StatTraka. Aha, nawet nie ma takiej formy.
Karamba. To nie fajnie. Nie wiem, jak jest z na przykład AWP Boom, czy no bo tutaj wiadomo, że jest to forma Factory New, chociaż też jest dosyć stała, jak widać, tylko no niestety to wybicie, które ostatnio jest, ale 1200, gdzieś tam pewnie z perspektywami do tego, żeby się to dało odsprzedać, na pewno kiedyś się to będzie dało odsprzedać. No to są tego typu właśnie sytuacje, które gdzieś tam można sobie wykorzystywać. Też warto, żeby ten przedmiot miał dosyć sporą aktywność, aczkolwiek nie za dużą, ponieważ im większą ma aktywność, tym bardziej oddziałuje z rynkiem, a im mniejszą ma aktywność, tym macie mniejsze pole do zwrotu tych pieniędzy. Więc ważne jest to, żeby sobie wypośrodkować gdzieś tę aktywność, żeby ona była tak, żeby codziennie coś się na przedmiocie działo, a żeby się nie za dużo działo. Tak jakby. To jest bardzo ważne. I kolejną rzeczą, która pomaga dokładnie w tym samym problemie, są rzeczy, które można dostać na głównej stronie CS-a. Tylko że przez to, że mieliśmy zmianę, tak jakby zmianę wartości walut na Steamie, narodził się taki problem, że na przykład weterana wojny narkotykowej, cech, można zdobyć za 4,27, a na Steamie kosztują 4,55. Więc też kiedy będziecie dokonywali tego typu transakcji, trzeba patrzeć na to, gdzie jest to po prostu tańsze i jak to zrobić. Ogólnie jeszcze jest taka sytuacja, że te naklejki, na przykład ta naklejka konkretna, ona zawsze będzie w okolicach 4 zł. No nigdy nie będzie, nie ma szans, żeby ona była tańsza niżeli 4 zł, nie? Jak widzicie, ona się nawet waha czasami do 5, co sprawia, że da się na niej zarabiać. W ogóle na tej naklejce są takie jaja z tym zarabianiem na niej. Ja sam na niej zarobiłem, czy strasznie dużo, to się nie będę chwalił, ale dużo na niej zarobiłem ogólnie, handlując nią. Miałem taki okres, kiedy miałem jej bardzo dużo w swoim ekwipunku i no po prostu ta naklejka gdzieś tam rzeczywiście istnieje. Da się na niej nieźle wyjść na plus, jak ktoś chce tak robić. Ale do samego w sobie zamrażania pieniędzy też jest bardzo, bardzo dobra, ponieważ ma duże wahanie na Steamie. Ludzie ją chcą kupować nawet trochę drożej niżeli przez samego CS-a. No a teraz jest dosyć tania. Także może to są właśnie takie sposoby na to, żeby gdzieś tam te pieniądze zamrażać. Jeszcze są na przykład kapsuły. Kapsuła. Nie, CSGO. Chociażby. Nie? Jak się nazywało? Aha, CS20.
Nie? To po prostu CS20. Ale mnie trolują. O, pojemnik z naklejką, rzeczywiście. I to są dokładnie tego samego typu rzeczy, gdzie naprawdę te spadki, które gdzieś są, one są takie, bym powiedział, trochę wyjęte z Głównego Urzędu Statystyk z dupy. Wiadomo, gdzieś one rzeczywiście istnieją, aczkolwiek kupienie tego czegoś za 4 zł dalej sprawia, że jesteśmy gdzieś tak na środku tego całego wykresu i gdzieś zawsze będziemy w stanie to spieniężyć, ponieważ ta kapsuła ma jasny wyznacznik swojej wartości, którym jest Steam. I Steam pilnuje, żeby tu się nic nie rozjechało za bardzo i nie zrobiło szpagatu. Także to są ogólnie takie przedmioty, które pozwalają nam dobrze całkiem zamrozić te pieniądze. Często też przy tym zamrożeniu dają nam zarobić, bo kiedy na przykład kupimy ich bardzo dużo, ewentualnie gdzieś tam w ogóle każda transakcja, jaką wykonujecie tak jakby na jakimś przedmiocie, zostawia po sobie ślad. I to nie jest tak, że jeżeli sobie zrobicie zlecenie kupna, to automatycznie tego nie ma. Zauważcie, że przed czym ja zrobiłem sobie zlecenia kupna na Renegadesy, tych zleceń nie było i dlatego mogłem je zrobić. Po tym jak ja je zrobiłem, nagle kolejne zlecenia się pojawiły. Czy jest to jakiś przypadek niesamowity, że akurat przez kilka miesięcy nikt się tym nie interesował i nagle jak ktoś tutaj wrzucił kilkaset zleceń, to gdzieś ktoś wrzucił kolejne i kolejne? Pewnie tak. Ale wydaje mi się po prostu, że pomimo tego, że gdzieś <laughs> może tutaj akurat to był przypadek, to sam osobiście widziałem sytuację, jak skrzynia horyzontu jest zawyżana przez to, że ktoś nie kupował ich od razu, tylko zrobił sobie zlecenia kupna na nie, co podbiło automatycznie tak jakby średnią sprzedaży. Także to też miejcie na uwadze, kiedy będziecie chcieli gdzieś tam zamrażać pieniądze. To jest dosyć ważne, że jesteście w stanie nieświadomie podbić nagle cenę czegoś, co może nie być jakieś złe dla was. <laughs> Także co, trzymajcie się, na razie.